Dzień dobry. Jak wiesz, od bardzo dawna zajmuję się dekodyką, czyli oczyszczaniem podświadomości z tego, co nazywam śmieci. Każdy z nas ma świadomość, że to są śmieci, czyli ograniczające nas w życiu programy, ograniczające na poziomie emocji, ograniczające na poziomie relacji, ograniczające na poziomie standardu życia, ograniczające na poziomie spełnienia, na poziomie bycia szczęśliwym człowiekiem i spełnionym. Prowadzę w tej chwili kurs e, INICJATOR. Po raz pierwszy prowadzę taki kurs i mogłabym nazwać ten kurs INICJATOR. Wiesz, co to jest inicjator? To jest taki, kto przeciera drogi. Otóż to jest taki kurs właśnie, w którym się przeciera drogi, ponieważ w trakcie codziennych spotkań, ten, który będę prowadziła, będzie trzytygodniowy, od piętnastego maja się zacznie, o siedemnastej codziennie. To nie trwa długo, to trwa ponad godzinę, ale codziennie. To jest taki kurs, w którym usuwamy, zabiera się ze swojego wnętrza całe pakiety ograniczeń, pakiety. Pakiety takie na przykład, które trzymają nas w przeszłości. Pakiety takie, które powodują, że nie możemy iść do przodu, tylko jest stagnacja w życiu. Pakiety takie, które powodują, że nie możemy uzyskać sukcesu w życiu pomimo wielu szkoleń, warsztatów i innych. Pakiety takie, że nie mamy wiary w siebie, pomimo inteligencji. Pakiety takie, że nie wykorzystujemy tej inteligencji, mimo że ją mamy. Pakiety takie, w którym nie czujemy się ważnymi ludźmi. Pakiety takie, którym, podle- którym powodują, że podlegamy ocenom lepszy, gorszy. To są wszystko nieświadome pakiety, które niszczą nie poszczególne y, y, poglądy lub wierzenia lub emocje. Pakiety takich. One zostały zebrane i one są wspaniale wykorzystywane w trakcie tego kursu INICJATOR. To jest kurs, który jest wprowadzający do kursu dekodyki, takiego, który będzie uczył profesjonalnej, profesjonalnej pracy z innymi osobami, z ludźmi. Ten, ten inicjator takich uprawnień nie daje, ale jest fantastycznym wstępem, dlatego też proszę o zainteresowanie także te osoby, które kończyły dekodykę, były na kursach dekodyki, które od, od lat ją znają lub które w ogóle miały z nią kontakt. Ponieważ nie prowadziliśmy w międzyczasie szkoleń, nie wprowadziliśmy te, czegoś, co by poprawiało standard, ale nie tylko, a to się rozwijało i rozwinęło się do takiego poziomu. Dlatego zachęcam każdego, kto czuje, Kto rozumie? Kto interesuje się sobą i perspektywą, zachęcam dlatego, że mamy czas szczególny. To jest szczególny czas do znakomitego wykorzystania dla swojego własnego rozwoju i dla swojej władzy nad własnym życiem i złapania losu w własne ręce. Ja tak uważam. I dlatego z całym przekonaniem zapraszam Cię do udziału. Po prostu weź w tym udział. piętnastego zaczynamy i przez trzy tygodnie o piątej się spotykamy. Inicjator. Dziękuję.